Witajcie, jestem OdpalowyTeo. Dziś nagramy kolejny odcinek. Nadal jest 8 stycznia. Zamierzam nagrać ten odcinek. Jeżeli nie zobaczyliście poprzedniego, to albo oznacza, że musiałem go skrócić i nie usłyszeliście, którego jest dnia nagrywany, albo jest za długi i nie chciałem go skracać, więc nie wrzuciłem go. Mam nadzieję, że jednak mi się uda. Zagram sobie walkę z bossem. Jak widzicie, wybrałem Tarę. Tu jest jeszcze Dynamike i Daryl. Mam nadzieję, że to wygramy, ale chyba raczej wątpię, bo to jest już wyzwanie eksperckie. A ja raczej ekspertem nie jestem. Niestety. Od YouTube'a to może ewentualnie, ale od tego niemożliwe. To raczej jest mało, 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 bardzo mało możliwe. Mała dostałem. Tak czy siak. Oj, mamy już mało czasu do przemiany bossa w złego. W sumie to go nieźle wkurzamy. Ciekawe, dlaczego jeszcze nie stał się zły. <laughs> W sumie to już jest zły, to nie wiem, jaki on będzie za chwilę. Wściekły albo zdenerwowany, wkurzony, może nawet... Dobra, nie powiem tego, bo to jest... Okej, to jest mój brat i moja ciocia. Przepraszam za te dźwięki w tle, które słyszycie. Naturalnie po prostu jest to natura. <laughs> Kurczę, głupio to powiedziałem. O, 5, 4, 3, 2. Boss jest już zły, boss jest już zły, a te ludziki nadal nie są fioletowe, więc chyba raczej się z nimi uporamy, ale z bossem wątpię. Jezus Maria, mam ich już dosyć, tak szczerze. Jeżu, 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 Jeżu. Ej, jak ciągle się powtarza Jeżu, to wychodzi żuje. Jeżu, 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 Je. Jeżu gumę, Jeżu gumę, Jeżu gumę, Jeżu gumę, Jeżu gumę. Jeżu, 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 Jeżu gumę. Jeżu, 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 Jeżu gumę, Jeżu, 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 Jeżu gumę, Jeżu, Jeżu, Jeżu gumę, Jeżu, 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 je gumę.
Elo. Tak czy siak, lecimy. Ojej! A w ogóle rada jest taka. Moja taka ważna dosyć. Jeżeli gracie Tarą, tak jak ja teraz, to uważajcie, bo boss może was łatwo zmiażdżyć. Tara ma dość mało HP, jest taką cieniutką osóbką. Ej, czy ten Dynamike próbował się... Dobra, kolejna rada, nie teamujcie się z botami na RoboRumble. Tam ta rada, dokończę ją. Trzymajcie się jak najdalej od bossa, ładujcie sobie na nim powoli ultra atak, tak z daleka i próbujcie się do niego nie zbliżyć. Ja zrobię coś chyba odwrotnego najbardziej, ale... Dobra, jak sobie naładujecie ulta, to szybko celujcie nim tak, żeby go wycofać. No chyba, że wam się nie uda i zamiast tego zrobić, przez przypadek zrobicie coś głupiego. Czyli dacie się załatwić i zdacie się na tego faceta, jak na przykład teraz ja. A ludzie, wiedziałem, że nie można mu ufać. Dedłem. Ale plus jest taki, że mam te tokeny. Zagram sobie może tym razem zadymę. Tak, zadymę. To jest zadyma. Rozpoczynamy rozgrywkę. Atak. Ojej. Nie zdążyłem powiedzieć spadówa, ale i tak nie udało mi się tego wykonać. Zabito mnie, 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 zabito mnie, zabito mnie. O tak! Nasz strzelił gola, ale super. O nie, co ja zrobiłem? Rzuciłem ulta gdzieś w jakiś las kompletny. No i nie udało mi się wykopać piłki. Jestem słaby w piłkę nożną, taką jakby trochę powiedzieć sztuczną. A, Jack. TKP Jack jakiś. Kurczaki. Ten Mortis jest całkiem dobry, czyli TKP Jack. O yeah! Trafiłem w niego, ale gówno mi to dało. Uj, Gunwo. Sorry, bo teges. Jaja jakieś? Sorki, ale to jest trochę dziwne, nie?
Dobra, narka.